Jaki jest najlepszy i najszybszy sposób na farmienie indeksu w Steal a Brainrot? Sprawa jest bardzo prosta, zaraz pokażę wam, jak to zrobić. Ale zanim wam o tym powiem, to dla moich widzów rozdaję Brainrot Gody, na przykład taką wampirę cappuccinę. Jedyne, co musicie zdobyć, żeby ją wygrać totalnie za darmo, to zostawić łapkę w górę pod tym shortsem, suba z dzwoneczkiem, dać follow na Roblox oraz napisać swój nick Roblox w komentarzu. Jak widzicie, na przykład ja tutaj mam indeks, mam tutaj już wiele brainrotów uzupełnionych elegancko, jak widzicie, jest ładnie tutaj wszystko uzupełnione, trochę już mam tego zebrane. No i ogółem na czym polega ten sposób? No jest to bardzo prosty, po prostu kupujecie sobie wszystko. Na przykład ja sobie teraz kupuję tą diamentową Lirili Larila. Jak widzicie, ona tutaj jedzie do mojej bazy. No i widzowie, o co chodzi? Jak ona już jest w naszej bazie, tutaj mamy już jakby ją w indeksie, no to wiecie, żeby nie marnować czasu, po prostu ją sobie sprzedajemy, klikacie F, sprzedajemy. Proszę bardzo, Brainrot nam znikł, ponieważ jest on nic tak, tak, tak naprawdę nie warty, bo, bo mam dużo lepsze brainroty, więc nie ma sensu go mieć w bazie. Dlatego po prostu go sobie sprzedajemy, a on, jak widzicie, jest w naszym indeksie. I tym właśnie sposobem możecie właśnie farmić swój indeks, po prostu kupując jakieś brainroty, potem je sprzedawać i tak cały czas i wiecie, i możecie na tym bardzo łatwo sfarmić. I teraz już wiesz.